Rodzino, wielce szanowni, czcigodni zebrani. Każde miasto ma swoich wybitnych, zasłużonych obywateli. Obywateli, których wszyscy znają, których wszyscy szanują. Ale nie każde miasto ma takich obywateli, których można uznać za jednostki wybitne. Adam Zagajewski był osobą nie tylko wybitną, ale można powiedzieć żywą legendą Krakowa. To Kraków wybrał na miejsce studiów, które odbył w Uniwersytecie Jagiellońskim na kierunku filozofii. To tutaj opublikował w krakowskim piśmie Życie Literackie swój pierwszy wiersz. To tutaj w krakowskim wydawnictwie literackim opublikował swój pierwszy tomik poezji, wchodząc tym samym w środowisko intelektualne naszego miasta i nie tylko naszego miasta. I choć potem żył w różnych miejscach na całym świecie, zawsze wracał do Krakowa. Tutaj wrócił też, by odbyć swą ostatnią drogę. Tutaj spocznie w Panteonie Polskim po to, aby przejść do historii dla następnych pokoleń, żeby stać się, można powiedzieć, nieśmiertelnym. Ale Kraków bez niego jest już inny.